Cześć, witajcie. Rozpoczynamy 313 odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! I dobrze widzisz, drogi widzu, dziś otworzymy sobie Steam Siege do Pokemonów. Set przez jednych nienawidzony, ja tam go lubię ze względu na fajne grafiki kart. Natomiast można go lubić, nienawidzić, natomiast faktycznie wywołuje jakieś emocje. No i wszędzie go, gdzie się da, Nintendo dopychało do produktów, chyba do tej pory to się zdarza. No ale lecimy z naszą paczuchą. No i chwila prawdy, czy uda nam się go normalnie otworzyć? Czy będzie trzeba... Okej, jak na razie spoko. Dobra, w miarę przyzwoicie poszło. Mamy znów zielony kod tylko, także to raczej sugeruje jedynie kartę rzadką. No ale raz, dwa, trzy, bo to jest Sun and Moon. Nie ma energii i lecimy. Mamy Steelix Spirit Link, jest Nuzleaf, mamy też Bravery, ten art akurat w ogóle nie przypadł mi do gustu. Jest Tangela, Pawniard, bardzo fajne tło. Jest Oshawott, spoko. Jest Nidoran, no, ten artwork nadal jest genialny, zresztą kupujecie tę kartę na naszym Allegro, to ładnie schodzi, więc myślę, że nie bez powodu. Jest nasz piąty uncommon, czyli jest to Foongus i naszą kartą rzadką jest Mankey ze świetnym artworkiem na reverse holo. No i cóż, naszą kartą rzadką jest Talonflame, ale naprawdę jest rewelacyjny. Wow, świetna grafika, zaraz wyłapiemy ostrość. Mega mi się podoba. Więc fajnie. Mimo że nie ma karty wyżej niż karty Rare, to i tak bardzo fajny boosterek. No i tak, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 312 i cyk, mamy 313 boosterków w naszej serii. Jak widzisz, tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy Steam Siege. Wszystkie te karty trafiają na nasze Allegro. Link czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu. Natomiast jeśli sam odcinek przypadł Ci do gustu, czy lubisz ten set, albo spodobał Ci się na przykład ten wspaniały Talonflame, zostaw nam łapkę w górę, napisz komentarz. Jesteśmy otwarci na Twoje przemyślenia czy doświadczenia. Natomiast my jak zawsze, drogi widzu, dziękujemy Ci za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.